Cześć, nazywam się Tomasz Ochota i jak co tydzień prezentuję Wam wyniki muzycznej listy przebojów LP20, na które możecie oddawać swoje głosy w każdą sobotę i niedzielę na moim Instastory. A dzisiaj, jak co tydzień, skrót, czyli top 10 Waszego głosowania. Dziesiąte, najwyższy powrót, Dawid Kwiatkowski, Taki jak ty. Na dziewiątym, dwa oczka w górę, Kwiat Jabłoni, Było minęło. Ósme to najwyższa nowość, Dawid Tyszkowski, Wiem, że ci ciężko. Siódme, pięć oczek w dół, The Casino, Jesień. Na szóstym, pięć oczek w dół, Jan z utworem The Letter. Na piątym, trzy oczka w górę, Oskarcyms, Na niebie. Czwarte, pięć oczek w górę, Mary z Polski, Maria przed ołtarzem. Na trzecim, sześć oczek w górę, Tacohemingway, Dawidpodsiadło i Atutowy z utworem Całe lata. Drugie miejsce, dwa oczka w górę, Ochman i Wszystko dobrze, Ona widzi nas. Pierwsze miejsce w tym tygodniu zajmuje Smolasty i Doda z utworem Nim zajdzie słońce. Awans dwa oczka w górę. Całe notowanie dostępne jest na moim Instastory, także zapraszam. I pamiętajcie, w sobotę i w niedzielę możecie oddawać też tam swoje głosy, które są naprawdę bardzo ważne. Dzięki, że jesteście, trzymajcie